War.
arhn.eu.
War never changes.
Jeden z największych umysłów XX wieku, Albert Einstein, powiedział kiedyś, że na świecie nie zmieniają się tylko dwie rzeczy: wojna i silniki gier Bethesdy. Słowa te nigdy nie rezonowały z fanami tak mocno jak teraz przy premierze Fallouta 4. Miliony graczy z całego świata z wypiekami na twarzy ponad 7 lat czekało na nadejście następnej odsłony kultowej serii gier o życiu w postapokaliptycznym świecie. I gdy moment ten już nadszedł, zamiast standardowego hura optymizmu pojawiła się fala niespodziewanej ambiwalencji. W zasadzie ciężko dziwić się graczom, którzy musieli czekać prawie dekadę na grę wyglądającą w wielu sytuacjach jak Fallout 3 na wygrzewie, ale jednocześnie wątpię, żeby ktokolwiek, kto dał Falloutowi 4 szansę, odszedł od monitora niezadowolony, bo mimo swoich wielu ułomności jest to fenomenalne doświadczenie. Tym razem wcielamy się w bohatera opuszczającego schron numer 111. Zanim jednak postawimy pierwsze kroki w napromieniowanym gruncie, odwiedzimy również na chwilę czasy przed wielkim konfliktem w krótkim prologu. W jego trakcie wybierzemy płeć swojej postaci, a także przemodelujemy buźkę w zaskakująco rozbudowanym edytorze. Lwia część gry odbywa się jednak w dystopijnej teraźniejszości, gdzie podróżować będziemy na terenie wspólnoty, jedynej pozostałości po dawnym Bostonie i okolicach. Jeżeli mieliście wcześniej styczność z Falloutem 3, to bez problemu odnajdziecie się i w czwórce. Znów biegać będziemy po otwartym świecie gry, obserwując akcję z perspektywy pierwszej bądź trzeciej osoby, wplątując się co rusz w strzelaninę i wykonując misje dla mieszkańców lokalnych pogorzelisk. Czwarty Fallout już niemal całkowicie wyzbył się jakichkolwiek śladów RPG, jeszcze bardziej skupiając się na mechanikach zarządzających strzelaniem i spychając wszelkie inne aspekty na ubocze. Plus tego zabiegu jest taki, że to, co robimy najczęściej, czyli strzelanie, zostało odpowiednio doszlifowane. Przeciwnicy nabrali teraz inteligencji i chowają się za osłonami, pojawiła się prymitywna mechanika rzucania granatów spod skrótu klawiszowego jak w innych grach FPS, a bronie mogą być przerabiane, do czego wrócimy za chwilę. W stosunkowo niezmienionej formie powraca również system VATS, który umożliwia spowolnienie gry niemal do zera i zautomatyzowanie strzelania, każąc komputerowi oddać kolejnych kilka strzałów za nas, co jest przydatne na przykład przy przeciwnikach, którzy ruszają się zbyt szybko, czy po prostu żeby użyć tej dodatkowej chwili na przeanalizowanie sytuacji. Ten nacisk na zrobienie z Fallouta typowego shootera odbija się niestety negatywnie na innych aspektach gry. System Special zdegradowany został tu do formy mało znaczącego dodatku. Teraz co poziom doświadczenia przyznać możemy jeden dodatkowy punkt do jednego z 7 atrybutów głównych: siły, percepcji, wytrzymałości, charyzmy, inteligencji, zręczności i szczęścia.
Każdy kolejny punkt włożony w ich rozwój odblokowuje też możliwość wykupienia bardziej zaawansowanych profitów, które oferują wachlarz bonusowych zdolności, od ciekawostek pokroju zaznaczania ścieżek do celów na mapie, przez standardowe bonusy do obrażeń, po niezbędniki w stylu hakowania dobrze zabezpieczonych terminali i otwierania zamków. Zaawansowane mechanizmy RPG poprzednich części sprowadzone zostały tu więc w zasadzie do pstryczka, który włącza bądź wyłącza daną opcję. Takie uproszczenia dotknęły też inne systemy. Krytyczne trafienia na przykład nie są już kwestią szczęścia, a wypełniającym się paskiem, który aktywować możemy ręcznie, gdy osiągnie 100%. Jeszcze gorzej sprawa ma się z dialogami opierającymi się teraz o prymitywny system wyboru jednej z czterech prostych opcji odpowiedzi. Fallouty zawsze szczyciły się multum sposobów, na jakie przeprowadzić można dyskusję, uzyskując przy tym inne rezultaty. To, co mogliśmy powiedzieć i jak wpływało to na rozmowę, zależało od naszego doświadczenia i odpowiednich talentów. Tu zazwyczaj sprowadzają się jednak do tak, nie, nie wiem i proszę rozwinąć. Raz na jakiś czas gra pozwoli nam na odrobinę wolnej woli, wprowadzając opcję odpowiedzi oznaczonych innym kolorem. Te symbolizują próbę zmanipulowania rozmówcy, a prawdopodobieństwo powodzenia zależne jest, bo jakby inaczej, od odpowiednio wydanych punktów we wspomnianym wcześniej drzewku. To jednak mniejszy problem tego systemu. Większy jest taki, że pula naszych odpowiedzi jest zazwyczaj bardzo niejasna. Na podstawie pojedynczego słowa sarkazm trudno określić, co w zasadzie powie nasza postać i jak wpłynie to na przebieg rozmowy, i bardziej przypomina to w tym momencie zgadywankę rodem z L.A. Noire, niż jakby nie było postnuklearną grę RPG, którą Fallout 4 chciałby być.
I just don't know. Exciting, always cool. City, right?
Dla kontrastu dobrze za to zobaczyć nareszcie dobrze zrealizowane dialogi. Nasza postać nareszcie nie jest niema, a kąt kamery przestał być statyczny i przeskakuje teraz między postaciami biorącymi udział w konwersacji.
What's that?
Niespodziewanie fajną zmianą jest za to wprowadzenie wielozadaniowego systemu craftingu. Fallout zawsze był grą dla zbieraczy i graczy, którzy uwielbiają, jak to się mówi, lizać ściany. Każde pomieszczenie Fallouta pełne jest śmieci, które możemy podnosić i chować w ekwipunku. Talerze, widelce, ścierki, świeczki, amunicja, papierosy, bronie, potłuczone kubki, nawet ludzkie kości. Wszystko, co nie jest przykręcone do podłogi, można wziąć i włożyć do kieszeni. Teraz jednak każdy, nawet najmniejszy obiekt ma swoje zastosowanie. Ciuchy, bronie i amunicja to oczywiście podstawa naszego rynsztunku, ale nawet głupi plastikowy widelec rozebrany może zostać na komponenty i wykorzystany potem w systemie tworzenia.
W trakcie przygody napotkamy bowiem osadników, którzy chcieliby zacząć nowe życie w przytulnej okolicy. Jeśli będziemy mieli taki kaprys, możemy zostać z nimi i pomóc im rozwinąć osadę, sadząc warzywa, budując pompy wodne, burząc stare zniszczone domy i stawiając w ich miejscu nowe. Przed premierą bałem się tego wciskanego na siłę Minecrafta, ale okazał się nie tylko koszmarnie wciągający, ale też zrealizowany bardzo sensownie w kontekście przedstawionego świata. Osady, a może być ich więcej niż jedna, rosną, przypisujemy ludzi do różnych zadań, a przy okazji korzystamy też z dobrodziejstw naszych plonów. Budujemy wzmocnienia do ochrony przed atakami i wkrótce martwa okolica zmienia się w tętniące życiem miasteczko. To jednak tylko jedna strona medalu. Crafting bowiem dotyczy również innych aspektów rozgrywki. Możemy teraz modyfikować każdą broń, zmieniając jej parametry, instalując inne systemy celowania, magazynki itd. To samo dotyczy zbroi. Teraz możemy zakładać albo pełne stroje, albo pojedyncze elementy i również je ulepszać, wzmacniając pancerz czy dodając kieszenie, które pozwolą nam nosić przy sobie więcej. Możemy też zbierać mięcho z ubitych przeciwników, a potem gotować je i przyrządzać zdrowe żarcie, czy przerabiać stare leki w warsztacie chemicznym. Zasiądziemy również za kierownicą specjalnego pancerza wspomaganego, który zmienia postać w czołg na dwóch nogach. Ten też może być odpowiednio modyfikowany. Co do niego mam jednak mieszane uczucia. Do sprawnego działania musi być on bowiem nieustannie ładowany bardzo rzadkimi rdzeniami, które dość szybko wyczerpują się. Założenie było pewnie takie, żeby używać go tylko do najtrudniejszych konfliktów, aby gra nie stała się zbyt łatwa. Ostatecznie jednak korzystanie z pancerza przypominało bardziej oszukiwanie. Jeśli gdzieś było za trudno, zakładałem pancerz i już nie było za trudno. Równie dobrze mógłbym obniżyć po prostu poziom trudności gry w opcjach. Sama jazda pancerzem jest za to bardzo satysfakcjonująca. Interfejs gry zmienia się w mechaniczny kokpit, a ekran Pip-Boya wyświetlany jest nam przed oczami prosto na jego wizjerze. Innymi słowy, jest klimacik. Co się tyczy Pip-Boya, to przypomina bardzo tego z Fallouta 3, a korzystanie z niego to mordęga, szczególnie przy ekwipowaniu broni i zbroi. To, co mamy na sobie, bądź mieć na sobie możemy, wyświetlane jest nadal w formie prymitywnej listy, nie ma żadnego wygodnego sposobu na porównywanie przedmiotów, czy nawet ich segregowanie. Dostępne opcje sortowania są często niewystarczające. Na szczęście jest aspekt Fallouta 4, który trafiony został w dziesiątkę. Atmosfera gry. Zwiedzanie terenu wspólnoty i kolejnych jej zakątków sprawia niebywałą frajdę. Mapa upstrokacona jest różnorodnymi miejscówkami, w tym takimi, których nie spodziewalibyśmy się po krajobrazie postnuklearnym.
I na szczęście szaro-zielone filtry trójki poszły do kosza, rozwijając przed grającym całą paletę kolorów. Zobaczymy zarówno piękne zachody słońca obumierającej planety, jak i surowe burze radiacyjne, kwitnące zmutowaną florą lasy i nieprzyjazne, bulgocące kotły promieniotwórczej mazi. Różnorodność terenu naprawdę robi wrażenie. Ładnie spina się to z systemem questów, który za każde wykonane zadanie otwiera przed nami kilka kolejnych, posyłających nas w najróżniejsze zakamarki tego niejednorodnego świata. Może minąć dobrych kilkadziesiąt godzin, zanim w ogóle ruszymy wątek główny gry. Pustkowi nie musimy również przemierzać sami, niektórzy z poznanych towarzyszy będą chcieli się do nas przyłączyć. Jeśli się na to zgodzimy, będą spacerować za nami i wspierać w walce. Możemy też z nimi rozmawiać, korzystać z nich jak z mułów do transportowania naszych śmieci, a nawet wydawać im proste rozkazy przynoszenia przedmiotów, czy na przykład hakowania terminali, jeśli sami nie włożyliśmy dość punktów w tę umiejętność. Nawet jednak najmocniejsze strony gry obciążane są przez jej leciwy silnik. Fallout 4 to podobnie jak technologia firmy Vault-Tec relikt dawnej epoki. Oprawa graficzna gry jest przeciętna i kanciasta, maskowana obfitym wykorzystaniem rozmyć i filtrów graficznych. Na to jednak dałoby się przymknąć oko, gdyby nie fakt, że mimo tej wizualnej ubogości gra nadal cierpi na widoczne spadki płynności, szczególnie wtedy, gdy powinna działać najlepiej, czyli w trakcie starć z wrogami. Zazwyczaj nie są one zbyt wyraźne, ale zdarzają się i sytuacje, gdy gra potrafi chrupnąć poniżej 20 klatek na sekundę, zarówno na konsolach, jak i na mocniejszych pecetach. W dodatku bardzo dziwnie patrzy się na produkcję, która w 2015 roku co krok częstuje gracza ekranami ładowania przy wchodzeniu do budynków. Nie mówiąc już o masie mniejszych i większych bugów będących po prostu domeną gier Bethesdy. Jest to firma, która potrafi sprzedać graczom piękną wizję, ale za cholerę nie potrafi programować. Fallout 4 to gra warta polecenia, ale głównie fanom trójki i New Vegas. Konserwatywni fani dwójki i jedynki już po pierwszym akapicie recenzji wiją się pewnie po podłodze w konwulsjach i z pianą na ustach, na myśl o profanacji ich ukochanej serii, więc ciężko im będzie trzymać w takim stanie myszkę czy pada. Czwórka nie jest w żadnym względzie rewolucją czy kandydatem na grę roku. To bardzo wciągająca przygoda w stylu Bethesdy, od błędów w kodzie po rozgrywkę. Jeśli to jako fanom cyklu wam wystarcza, to myślę, że będziecie w niebo wzięci. Ja nie potrafiłem odkleić się od ekranu, choć w sercu mam nadzieję, że jest to już ostatnia gra oparta o silnik Creation Engine, który wywodzi się przecież z podstawy kodu pamiętającej czasy dziadka Morrowinda.